Matura z matmy, ale to Gdańsk! W grudniu w Gdańsku ceny śledzi idą w górę o 15%, a bursztyn tanieje o 10%. Śledź kosztował 20 zł za kilogram, bursztyn 57 zł, ale za 100 gramów. Turysta wchodzi na grudniowy targ i kupuje 3 kilo śledzia i 200 gramów bursztynu. Liczymy. Śledź podrożał. 20 zł razy 1,15 to 23 zł za kilo. Bursztyn spadł. 570 razy 0,9 to 513 zł za kilogram. Za całość zapłacił. 3 razy 23 dodaj 0,2 razy 513. Suma? 69 plus 102,6, czyli dokładnie 171 zł 60 groszy. A jeśli chcesz więcej zadań z humorem i miastami w tle, obserwuj naszą szkołę i nie przegap kolejnych filmów.